Witam wszystkich na kanale ponownie. Jak widać w tle Sebastian Mila, tak więc dzisiaj bierzemy się za kolejnego boksa z Ekstraklasy 12-13. Jak widać w tle trochę boksów nam przybyło dzięki uprzejmości doktorowi Radianowi, któremu bardzo dziękuję. I bez zbędnego gadania jedziemy. Z tym otwieraniem tutaj będzie znowu problem pewnie. Jakoś sobie poradzimy. Ok. Przypominam, że boksik zawiera 36 saszetek, nie 50, jak to jest w przypadku Champions League. I myślę, że będziemy sobie otwierać tak jak poprzednio, po 6 saszetek dziennie. Czekając na update, powinniśmy się w tygodniu zmieścić. Dla przypomnienia, do zebrania mamy 280 kart, 220 bazówek, 24 ulubieńców, 16 bramkarzy i 20 mistrzów. I dzisiaj dla odmiany saszetki sobie będziemy rozcinać. Zaczynamy. Na co liczymy, to chyba już nie muszę mówić. Do tej pory trafiliśmy tylko dwóch mistrzów, Ljuboja i Waldek Sobota. I na początek mamy gwiazdę Szymona Pawłowskiego, Zagłębie Lubin, Mariusz Przybylski, Górnik Zabrze, Jovanowicz, Korona Kielce, Łukasz Zwoliński, Pogoń Szczecin i Mariusz Stępiński, Widzew Łódź. Ostatnio, o, jeszcze tu mamy chyba zawodnika, tak, dokładnie, Adama Kokoszkę z Polonii Warszawa. Ostatnio zastanawiałem się nad tym, czy trafiliśmy wszystkie bazówki. <laughs> Jak później się doliczyłem, na 280 kart w boksie nie możemy trafić wszystkich bazówek, także mam nadzieję, że teraz wszystkie uzbieramy.
Druga saszetka. I mamy Michała Zielińskiego z Korony, Traore Gwiazdę z Lechii Gdańsk, Szymona Sawalę, GKS Bełchatów, Adrian Rakowski, Zagłębie Lubin, Inaki Astiz, Legia Warszawa oraz Thiago Cionek, Jagiellonia Białystok. Także na początku bazówki. Saszetka numer 3. Odcinki teraz postaram się wrzucać codziennie, dlatego że niedługo wychodzi update Ligi Mistrzów i będziemy na tym się skupiać. Arkadiusz Piech, Ruch Chorzów, Gwiazda, Grzesiu Rasiak, zwany Drewinio, Lechia Gdańsk, Jakub Słowik, Jagiellonia Białystok, Sebastian Przyrowski, Polonia Warszawa, zawodnik Widzewa Łódź oraz obrońca, ulubieniec fanów, Michał Żewłakow. I zdaje się, że to jest nasza powtóreczka. Postawimy go sobie może tutaj, o, albo tutaj. Dobra. Saszetka numer 4. Gwiazda na początek. Wojciech Kędziora, Piast Gliwice. Piotr Wiśniewski, Lechia Gdańsk. Wojciech Lisowski, Piast Gliwice. Piotr Stawarczyk, Ruch Chorzów. Dariusz Kołodziej, Podbeskidzie Bielsko-Biała. Oraz zawodnik Legii Janusz Gol. Przedostatnia saszetka. Luis Enriquez, Lech Poznań. Łukasz Surma, Gwiazda Lechia Gdańsk.
Patryk Mraz, Śląsk Wrocław, Maciej Dąbrowski, Pogoń Szczecin, Kamil Wilczek, Zagłębie Lubin oraz Kamil Kosowski, GKS Bełchatów. Znowu bazóweczki. Kolejna saszetka, ostatnia. Ponownie zawodnik GKS-u Bełchatów, tym razem Kamil Wacławczyk, Tomasz Lisowski, Korona Kielce, Jakub Wawrzyniak, Legia Warszawa, Diaz, Śląsk Wrocław, Krzysztof Król, Podbeskidzie Bielsko-Biała oraz kartą specjalną jest mistrz Maor Melikson, którego nie mieliśmy, tak więc super. No i wrzucimy sobie go tutaj do koszulki. Nasz trzeci mistrz z tej edycji. Tak więc elegancko. No, zebranie 20 mistrzów będzie nie lada sztuką, ale postaramy się powymieniać. Ok, kartami specjalnymi, które trafiliśmy, jest Maor Melikson mistrz oraz Michał Żewłakow ulubieniec fanów. Dzięki za oglądanie tego filmu i zapraszam do drugiej części. Narka.